Przygotuj się na najlepsze. Słuchajcie, w roku 1962 nagraliśmy teledysk, on dopiero teraz został zmiksowany. Utwór...
To czarno-biały jeszcze.
Co?
Czarno-biały był jeszcze.
Co?
Czarno-biały był.
Co, autobusy?
Teledysk. Teledysk.
A wtedy był czarny. <laughs> Aha. On jest koloryzowany, bo wtedy był czarno, taki brązowy. Taki...
Prosto z linii produkcyjnej.
Oj, oj, oj to. Słuchajcie, podoba się teledysk w ogóle, widzieliście?
Zadrzebisty!
Ale a który?
Ten w autobusie.
Słuchajcie, Kmieta ma jako jedyny w tym zespole ma, nie wiem, czy mogę mówić, ma prawo jazdy na autobus, nie?
Auto, jako jedyny ma autobus. I autobus.
On jest przygotowany. W razie jak przestaniecie przychodzić na koncerty, to on robotę ma, nie? Ja na myjni będę pracował.
A to on palił kamela wtedy?
On nie pali. Kmieta tylko hoduje pszczoły.
A, to wiemy.
Ale też nie je miodu jako prawdziwy mężczyzna, tylko je żuje potem, nie? Te pszczoły.
No i stąd dlatego ma cojones.
Nie wiem, co to znaczy, bo to Hans pisał, więc to prawdopodobnie jest z jakiegoś innego języka, ale kupię sobie komputer, odpalę Google i co? Słuchajcie, przygotujcie się naprawdę. Przygotujcie się na najlepsze.
Ale ja też jeździłem takim ogórem.
Co taka cisza, świeżaki? Spokojnie, nie cisza.
Omega to nie koniec, to nowy początek. Zapinam mocno pasy, odpinam od stopy. Teraz, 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 teraz.
Teraz, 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 przygotuj się na najlepsze. No i już jedzie samolot, komputer to i tak buja, to góra, w ogórach i na dziurach, buja kieruje ogóra, czuja wuja, wuja ma na mózgu grubego, ale na to dzień dobry, jak wstanie, jak wstanie, krzyczy, możemy wszyscy, to taka cisza, spokojnie świeża, nie kiedyś, nie dzisiaj. I co profilaktycznie, nadzieja wody na kręcie, coś czai się za zakrętem, przygotuj się na najlepsze. Teraz, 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 przygotuj się na najlepsze. Teraz, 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 przygotuj się na najlepsze.